Cześć moi drodzy, tu Nadia, witam Was już w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapraszam Was do odcinka Save One, Drop One, czyli będziemy sobie losować z tej oto miseczki książki, które mam wypisane na kartkach. Dwie książki, jedną tylko możemy uratować, a drugą możemy wyrzucić, więc bez zbędnego gadania po prostu zaczynajmy. W tej misce mamy książki, które gdzieś tam najbardziej zapadły mi w pamięć, bardzo mi się podobały i naprawdę czegoś mnie nauczyły. Trzeba sobie trochę utrudnić życie i dać takie naprawdę ciężkie książki, żeby wybór nie był taki oczywisty od razu. No oczywiście wiadomo, przez to, że jest losowość, to niektóre książki są lepsze od innych, już tam z góry, ale dobra, po prostu to zróbmy i lecimy. Jako pierwsze mamy W sam raz oraz Teraz i na zawsze. Dobra, to są właśnie te dwie książki, które uwielbiam. Teraz i na zawsze stało się moim ulubieńcem w tamtym roku. Była to najlepsza książka, którą przeczytałam w tamtym roku. Natomiast W sam raz jest to książka taka piękna, taka życiowa i dopiero teraz z biegiem czasu zaczynam ją doceniać, więc ciężko mi wybrać. Ajajajajaj. Teraz i na zawsze jest młodzieżówką, trochę romans, który porusza bardzo ważne i istotne, istotne wątki i naprawdę jest to świetna książka, ale myślę, że teraz gdzieś tam z biegiem czasu myślę, że lepsze będzie W sam raz, więc ej, W sam raz, a drop no niestety Teraz i na zawsze. Te dwie książki, no nie można ich porównać, bo są zupełnie dwa inne gatunki, każda z nich jest o czym innym i są naprawdę niesamowite. Dalej mamy Baśniobór i Arystoteles i Dante. Jeżeli chodzi o Baśniobór, bardzo, bardzo chciałam zrobić reread w te wakacje całej serii, no niestety się nie udało. Jeżeli chodzi o, o Arystotelesa i Dantego, no to przeczytałam ich w czerwcu z okazji Miesiąca Dumy i stwierdziłam, że mniej mi się podoba niż wtedy. Ale znowu są to dwa zupełnie inne gatunki, przez co bardzo ciężko je porównać, bo Baśniobór książka dla dzieci. Naprawdę niesamowita książka dla dzieci, cała seria książek dla dzieci. Natomiast Arystoteles i Dante jest to książka o poznawaniu siebie, o miłości. Szczerze myślę, że jednak odrzucam Baśniobór. Przeczytałam tylko dwie części, także nie mogę też za dużo opowiedzieć o tej książce, tej serii książek, dlatego może też aż tak się nie pokocham tej serii. Także Baśniobór out, natomiast Arystoteles i Dante zostają. Harry Potter oraz Biały Ptak. Kocham Harry'ego Pottera całym sercem. Biały Ptak jest to komiks o wojnie. I ten komiks jest naprawdę świetny, ale Harry Potter, przez to, że jest to, no nie dość, że filmy dzieciństwa, no to jeszcze książki od niedawna, to mam do niego tak wielki sentyment, że Harry Potter zostaje, natomiast Biały Ptak niestety musi odpaść, ale Biały Ptak jest naprawdę bardzo dobrą i bardzo wartościową książką, także jak kiedykolwiek będziecie mieli okazję przeczytać sobie Białego Ptaka, to jest jakby lektura, wiadomo, na jeden dzień, bo to komiks, to naprawdę Wam polecam. Dalej mamy Beach Read Oraz Malarz Nadziei. Dwie książki o artystach. Malarz Nadziei o malarzu, który niestety stracił wszystko, żonę, dziecko, bo zginęli w wypadku. Natomiast Beach Read jest o dziewczynie, która przejmuje po ojcu dom, chyba po jego śmierci, jak się nie mylę. Po jego śmierci otrzymuje jego dom, spotyka tam ziomeczka, z którym bardzo rywalizowała i oni jakby, no tak zaczynają dalej rywalizować i biją się, kto napisze lepszą książkę z ich gatunku. Czyli on ma napisać romans, bo zazwyczaj ona pisze romanse, a ona ma napisać książkę obyczajową, bo on zazwyczaj pisze książki obyczajowe. I obie te książki są świetne, ale gdzieś tam bardziej wartościową książką powiedziałabym, że jest Malarz Nadziei. Ja niestety przeczytałam tę książkę na samym początku swojej przygody z czytaniem, gdzie mój gust czytelniczy nie był na tyle wyrafinowany, tak mogłabym rzec, i nie doceniłam jej. Także no niestety odrzucę Malarza Nadziei, a zostanę przy Beach Read, przez to, że ta książka była po prostu naprawdę, naprawdę przyjemna i bardzo dobrze ją wspominam. Natomiast Malarz Nadziei, no przez to, że gdzieś tam jest to dopiero trzecia czy czwarta książka, którą przeczytałam w życiu, nie zrozumiałam jej wtedy. Podejrzewam, że teraz mogłoby być inaczej, więc no kurczę, kolejna książka do rereadu, no. Więcej tutaj rereadów niż normalnego czytania. Dalej mamy Raczej Szczęśliwy niż nie oraz Dwór Cierni i Róż. To jest ciężkie, fantastyka połączona z obyczajówką. Aż muszę usiąść wygodniej. Obie książki bardzo mi się podobały. W Dworze Cierni i Róż mogłam trochę się utożsamić z główną bohaterką. Raczej Szczęśliwy niż nie, no jest to książka z niesamowitym przesłaniem o akceptacji siebie i tak dalej, ale chyba jakoś tak moje serce bardziej jest za Dworem Cierni i Róż, przez to, że właśnie gdzieś tam z główną bohaterką łatwiej było mi się utożsamić, zrozumieć ją, podziwiałam ją, jakby przedstawiała trochę inne wartości miłości. Także wyrzucamy Raczej Szczęśliwy niż nie, a zostaje nam Dwór Cierni i Róż. Piekarnia Czarodzieja oraz Klub Smutnych Duchów. Klub Smutnych Duchów był świetną książką opowiadających o duchach introwertykach z problemami. I bardzo fajne to było, bo znowu utożsamianie się i szukanie siebie w tych duchach i jakby przynależność do Klubu Smutnych Duchów jest niesamowita. Piekarnia Czarodzieja zaś jest o przemocy psychicznej, no i fizycznej w domu i o różnych ludziach, o różnych problemach. Czytałam tylko jeden tom Smutnych Duchów, przez co też trochę go skrytykowałam przez pewne rzeczy, które tam się dzieją, na przykład zbyt szybkie zaufanie, mimo tego, że poznajesz kogoś jeden wieczór. I to przeważa, że Klub Smutnych Duchów idzie out, natomiast Piekarnia Czarodzieja zostaje, bo to jest naprawdę książka, którą warto przeczytać. Jest to książka, na której udało mi się popłakać.
Bo naprawdę główny bohater przeżył totalne piekło za nic. Dosłownie nic złego nie zrobił. Także no, Piekarnia Czarodzieja to jest książka chyba na ten moment mój ulubieniec w tym roku. Co się oczywiście może zmienić, bo jeszcze się rok nie skończy. Cień Utraconego Świata oraz Harrow Lake. Harrow Lake jest to fantastyczna książka, która naprawdę bardzo mi się podobała. Jest ona o tak naprawdę wielu niesamowitych, smutnych rzeczach i jakby plot twist, który tam się dzieje. I to, co przeżywa główna bohaterka, piękna sprawa. Natomiast Cień Utraconego Świata jest to fantastyka. Fantastyka na naprawdę wysokim poziomie. Również porusza wiele ważnych tematów i naprawdę jest to świetna książka. Przeczytałam jeden tom dopiero, jeszcze dwa przede mną i na pewno będę chciała przeczytać. Główny bohater tam był w ogóle świetny. Wiele rzeczy, które tam się działy, były świetne, ale przez to, że chyba Harrow Lake czytałam tak, tak niedawno, a gdzieś tam Cień Utraconego Świata średnio pamiętam jednak, co tam się działo i podejrzewam, że lepiej by wam powiedziała o Harrow Lake niż o Cieniu Utraconego Świata, więc Cień Utraconego Świata idzie out, natomiast Harrow Lake zostaje. Kolejne duo, czyli Felix Ever After oraz Nasz Ostatni Dzień. O, wreszcie książki o podobnej tematyce. Gatunek nam się zgadza, ponieważ dwie młodzieżówki. Nasz Ostatni Dzień i Felix Ever After są to dwie niezwykle ważne książki, ale tutaj bez większego zastanowienia jestem w stanie powiedzieć, że dla mnie jednak większe znaczenie ma Nasz Ostatni Dzień, przez to ostatnie przesłanie pod tytułem Korzystaj z życia i żyj tak, jakby ten dzień był twoim ostatnim. Natomiast Felix był naprawdę super książką, naprawdę świetnie mi się go czytało po raz drugi i świetnie się bawiłam. Girls Online oraz Do Gwiazd. Do Gwiazd świetna fantastyka. Uwielbiam sci-fi w sumie. Świetny sci-fi i kocham z całego serca. Naprawdę uwielbiam tę książkę. Robię reread, Gwiezdny Maraton. Szykujcie się, na jesieni będzie na bank. Przeczytam całą trylogię Do Gwiazd, bo idealne. Natomiast Girls Online jest to pierwsza książka, którą w życiu przeczytałam. Teraz wiadomo, no dla mnie jest to trochę nudna książka, bo to książka dla młodzieży, nawet można by rzec młodszej młodzieży i podczas rereadu trochę się wynudziłam, dlatego Girls Online odpada, natomiast Do Gwiazd zostaje. To jest świetny sci-fi, naprawdę świetny. Pod kluczem i Stalowe Serce. Stalowe Serce to jest pierwszy sci-fi, który czytałam i jest to pierwsza książka Brandona Sandersona, którą przeczytałam i mam do niej przeogromny sentyment. Natomiast Pod kluczem jest to pierwszy kryminał, chyba pierwszy kryminał, który przeczytałam i mi się podobał. Jakby naprawdę Pod kluczem było świetną książką. Świetny kryminał ze świetnym plot twistem na koniec. Ja się tego plot twistu w ogóle nie spodziewałam, dlatego tym bardziej wielkie wrażenie na mnie wy, wy, wywarł. Ale znowu sentymentalnie idąc, Stalowe Serce zostaje, natomiast Pod kluczem out. Gdzie śpiewają raki i Święto Ognia. Święto Ognia Małeckiego było przepiękną książką.
Gdzie śpiewają raki też były przepiękną książką. Ostatecznie jednak z tych dwóch książek myślę, że jednak bliższe mojemu sercu jest Święto Ognia niż Gdzie śpiewają raki. Gdzie śpiewają raki miało też fajny motyw kryminalny. I jakby to było serio super. Mega fajna rzecz. To był taki wątek poboczny, więc też za bardzo się nad tym nie rozwodziliśmy i gdzieś tam opinia publiczna sama werdykt sobie wydała. W Święcie Ognia jest więcej takich rzeczy, które gdzieś tam przypadły mi do gustu. Święto Ognia Małeckiego jest naprawdę świetną książką i w ogóle pan Małecki świetne książki pisze. Moi mili, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, a jeżeli chcecie drugą część, tylko na przykład z postaciami z Harry'ego Pottera, to koniecznie dajcie znać. I jeżeli chcecie drugą część, ale tym razem z książkami, które niekoniecznie mi się podobały, to napiszcie tam na dole w komentarzu. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A my widzimy się już w przyszłym tygodniu o siedemnastej trzydzieści. Cześć!